Siemka, jak ktoś ma animatic, to bardzo polecam. Niech zrobi sobie jakieś animacje, a ja dzisiaj wam pokażę, jak wrzucić em, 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 na YouTube animacje, które stworzyliście w Animatic. Bo już wam pokażę. Choć ja sobie wybiorę, hmm, może taką. Ta będzie chyba spoczko. To, to patrz, klikamy w tą kamerę. Nie, nie, no to, to, to. Patrzcie, tu mamy do wyboru Bluetooth, F, tutaj mam tak, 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 tak. I wybieramy YouTube. Następnie klikamy dalej i prześlij film. W taki oto sposób budujemy kolejną animację. Mm, patrzcie, też coś nagrywam z animacji. To jest moja animacja. To jest moja jedna z najlepszych. Polecam ją. Czekaj, czekaj, nie, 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 to nie tak. W sumie to <laughs> nie mogę wam teraz powiedzieć. Wiecie to. Czekajcie. Dobra, przerobiła się. Jest. Jest, widzicie? Wrzucono na kanał Natan, która zgadnijcie, ile ma filmów. Już ja mam filmów. No dokładnie wam nie